Mimo tego, że to tata mi teoretycznie poświęcał więcej czasu, mama była zawsze taką moją ostoją. W trudnych chwilach to ja wiedziałem zawsze, że będę miał w mojej mamie oparcie i zawsze to oparcie w mojej mamie było. Moja mama jest też osobą niezwykle wierzącą. Ona ma sama w sobie takie ogromne oparcie duchowe w wierze i, i przez to pewnie jest tak bardzo mocna. Rzeczywiście jest absolutnie niezachwiana. Przetrwała tyle bardzo, bardzo trudnych chwil i zawsze potrafiła właśnie być tą opoką, chociaż jest osobą maleńką i bardzo drobną. Wszyscy mówią, o, jaka pana mama jest maleńka. A moja mama jest osobą maleńką ciałem, ale jest wielka duchem i, i to jest jej, jej wspaniałość. Jest osobą też bardzo, bardzo mądrą. Ja zawsze mogłem liczyć na mądrość mojej mamy, co najbardziej doceniłem, kiedy już byłem takim chłopakiem dorastającym, a później dorosłym człowiekiem. Czasem rzeczywiście myślę, że może nawet za rzadko mówię mojej mamie, że ją kocham, ale bardzo lubię ją przytulać czasem, bo właśnie jest taka malutka i lubię ją przytulać do siebie, jak tylko mam możliwość się z nią spotkać, chociaż nie jest to za często, ale mam nadzieję, że mama wie, że syn zawsze o niej pamięta, bo jest rzeczywiście wielką osobą w, w moim życiu i odegrała ogromną rolę, która zawsze będzie zajmowała wiele miejsca w moim sercu. Oczywiście dzisiaj mam swoją rodzinę, dzisiaj mam moją wspaniałą żonę, dzisiaj mam Kingę, my w ogóle wszyscy jesteśmy razem bardzo kochającą się rodziną. No, Agata uwielbia dzieci i tej funkcji pierwszej damy, ten kontakt z dziećmi, pomaganie dzieciom chyba jest najważniejsze. I zrozumiałem, jak wspaniałą rzeczywiście jest osobą, ile potrafi z siebie dać także i innym. Nie tylko mnie, nie tylko Kindze, bo dla nas była zawsze, ale także i innym po prostu ludziom przecież, których nie znamy, a, a nad którymi umie się pochylić z troską. Ja też miałem szczęście, bo mama mojej żony jest też osobą, z którą się czuję bardzo związany i która zawsze była dla mnie bardzo życzliwa i oddana mi sercem. Jesteśmy szczęśliwą rodziną, ale kobiety w tej rodzinie rzeczywiście stanowią jej bardzo mocny punkt. Tak, moja mama jest bardzo ważną częścią mojego życia, to na pewno. Wszystkim mamom życzę tego, co najwspanialsze. Jak najmniej trosk, radości z życia oraz zadowolenia z pociech. Drogie mamy, wszystkiego najlepszego.